Cześć, witam Was z tej strony Little Pony, tym razem w innej odsłonie, w normalniejszych włosach niż w tych różowych, ale myślę, że nie było aż tak źle w tamtych różowych. Sporo miałam nawet opinii, ale było, minęło. A więc przychodzę dzisiaj do Was z przesłaniem koronawirus. Tak, właśnie tak. Ludzie, nie panikujcie, będzie dobrze. Po prostu musimy zacząć dbać bardziej o swoje zdrowie niż kiedykolwiek. Higiena osobista, jeść zdrowe warzywa, owoce, ogólnie zdrowo się odżywiać. Naprawdę, będzie dobrze, zobaczycie, minie ten czas, ale nie trzeba panikować i niczego się bać. Bez przesady, żeby chodzić aż w rękawiczkach, brzydzić się ludzi, a przede wszystkim wyrzucać zwierzęta z domu. Przecież to są nasi najlepsi przyjaciele. Bez nich tak naprawdę, no świat by nie istniał. Co byście zrobili bez waszego kochanego pupila? Gdybyście zostali sami w domu i na przykład zrobiłoby wam się przykro. Kto jak nie on by przyszedł i was pocieszył? Przecież on zawsze ma dobry humor. A więc dbajcie o siebie, pilnujcie się, nie chodźcie nigdzie, zwłaszcza w miejscach, gdzie jest bardzo dużo ludzi. Tak? No i ubierajcie się ciepło, no i zdrowo odżywiajcie. I z tej strony tego wam życzę dużo zdrowia przede wszystkim. I no i wszystkiego co najlepsze. Pamiętajcie więc, jedzcie zdrowe warzywa i przede wszystkim pilnujcie swojej odporności. Cześć!